Cześć, witajcie w pierwszym odcinku serii o wyciszaniu samochodu, która będzie nosić nazwę Świat Bitmat. Chodzi o to, że chcemy Wam przybliżyć, jak są zbudowane samochody, które wyjeżdżają z fabryki, które według specyfikacji fabrycznej mają nosić miano samochodów w miarę luksusowych, bo wyposażonych, przynajmniej tak jest w przypadku Renault Trafic, w dwie klimatyzacje Webasto i podobno wyciszenie. Otóż to, co widzicie w tej chwili, to są efekty zdjęcia podsufitki, gdzie praktycznie wszystkie zapinki zostały urwane, bo inaczej się tego zdjąć nie dało. Również na początku mieliście kilka zdjęć z serii, jak wygląda samochód po zdjęciu tapicerki i oryginalnego wyciszenia. Za chwilkę przejdziemy dalej i pokażemy Wam kilka zdjęć z momentu, jak zdjęliśmy tapicerkę z samochodu. Tu akurat w tej chwili widzicie kawałki przyklejone już maty butylowej Bitmat, która musi być zainstalowana na całej powierzchni blachy dachu, podłogi i boków samochodu. Najlepiej również tylnych drzwi, a raczej zalecam tylne drzwi również wyciszyć. O audio powiemy sobie w innym odcinku, bo nie uzyskaliśmy jeszcze informacji od producenta sprzętu, który montowaliśmy, czy chce, żebyśmy ujęli go w naszym filmie. Zatem czekamy. Na pierwszy rzut idzie krótki obrazek z tylnego boczka lewego. Zdjęliśmy go po to, żeby zobaczyć po pierwsze, w jakim stanie jest konserwacja samochodu. Jak widać, jest w stanie nijakim. Tu pryśnięte, tam troszeczkę przyglutowane. Generalnie bieda aż huczy. I to zastajemy po zdjęciu boczków. Po prostu po plastiku nie ma nic. Dlatego wymaga to dokładnego i szczegółowego wyciszenia. Najpierw matą butylową Bitmat, następnie pianką, która ma zamknięte struktury, dzięki czemu nie chłonie wody i Nie pleśnieje, nie butwieje, nie śmierdzi, wbrew panującym opiniom. Należy to wszystko później wytłumić. Tutaj macie obrazek podsufitki kierowcy i pasażera. W takiej ilości są wyciszenia fabryczne, czyli dwie maty o długości 50 cm na 20 i to ma stanowić wyciszenie samochodu. Dodam tylko, że dach całego Trafika składa się z jednej warstwy blachy, nie ma podwójnego kołnierza, jest po prostu jedna blacha, która strasznie huczy, strasznie hałasuje podczas deszczu. Ktoś, kto ma takie auto i jeździł podczas deszczu lub silnego wiatru, wie, o czym mówię. Tu jest ujęcie z drugiej strony, troszeczkę zbliżone. Dodatkowo jeszcze mamy na zdjęciu wiązkę kabli, które idą do zasilania tylnego ogrzewania i klimatyzacji oraz głośników, które niemiłosiernie hałasują pod tą podsufitką, dlatego że nie były niczym przyczepione, żadnym wkrętem, żadną zapinką. Tu mamy obraz całego dachu. Wiązka kabli po lewej stronie od strony kierowcy idzie sobie po prostu przypięta po dachu luzem i dobrze, nie ma w tym nic złego. Natomiast blacha, jej grubość i jakość wykonania łączeń i wszystkich zapinek jest po prostu o zgrozo makabryczna. Wszystkie te spinki, które trzymają podsufitkę na każdych dziurach, potrafią hałasować, dlatego że część z nich była przyczepiona z dodatkową gumką uszczelniającą, która redukuje drgania właśnie podsufitki. <clears throat> Natomiast tutaj w większości przypadków, czyli 3/4 wszystkich zapinek były bez tych uszczelek, co powodowało ciągle jakieś drgania lub hałas. Tu są wszystkie profile otwarte, wszystkie trzeba pozaklejać, łącznie z tymi, które są nad szybami z tyłu samochodu. Tak samo te profile, które tutaj widzicie, generalnie Renault Trafic jest przygotowany do zabudowy wszelkiej maści i treści, dlatego nikt nie spinał się o to, żeby zabezpieczyć te dziury, żeby one nie rezonowały. To wszystko są profile otwarte i naprawdę uwierzcie mi, że hałas jest niemiłosierny. Na koniec tego krótkiego filmiku, który wprowadza nas w etap wyciszania samochodu, zaprezentujemy Wam nasz test, który wykonaliśmy aplikacją do sprawdzania poziomu decybeli w kabinie przed wytłumieniem samochodu przy stałej prędkości 90 na godzinę na tempomacie, na szóstym biegu z włączoną klimatyzacją w pozycji 1. To jest tył samochodu, gdzie wychodzi powietrze, tak zwane wyjście ciśnienia przy zamykaniu drzwi, żeby drzwi się zamykały i nie powodowały jakiegoś dodatkowego hałasu. Również do wyciszenia wszystko. Teraz przechodzimy do momentu pomiaru. Pomiar przy prędkości 90 km na godzinę na szóstym biegu z włączoną klimatyzacją w pozycji 1 osiągnęliśmy 71,5 dB. To jest wartość dosyć głośna. Tak jak widzicie, 80 już jest zaznaczone jako niebezpieczna. 90 km na godzinę, włączony tempomat, Jazda ze stałą prędkością na odcinku 6 km, szósty bieg, klimatyzacja włączona na poziom pierwszy. Tak wygląda niestety fabryczne wyciszenie i fabryczna głośność. Już w następnym odcinku przekażemy Wam kolejne zdjęcia i wszystkie elementy, które są potrzebne do tego, by wyciszyć samochód, czyli pokażemy Wam, w jakie musicie się zaopatrzyć zapinki, gdzie należy je kupić, broń Boże w autoryzowanym serwisie, bo zapłacicie jak za zboże. Taka jedna biała zapinka potrafi kosztować bagatela 11 zł netto. Można je kupić na portalach aukcyjnych lub w sklepach internetowych w Polsce po 20 zł za 30 sztuk, 40 sztuk, zależy gdzie, kto i jak pakuje. Przedstawimy Wam również szczegółowo, jak wyciszyć drzwi, jak założyć audio i co zrobić, by zyskać przynajmniej 6 dB na głośności w środku w kabinie. Jest to możliwe, badaliśmy samochód po pełnym wyciszeniu, osiągnął prawie 64 dB, także jest to sporo, sporo mniej niż fabrycznie. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam już do oglądania następnego odcinka, gdzie zaprezentuję Wam już konkretne wyciszenia samochodu Renault Trafic w wersji 9-osobowej.